Ale mi się dobrze spało, Nunu.
Mi tak samo, ale teraz muszę iść się przewietrzyć.
Ja też, jest mi tak gorąco.
E, Dyzio, o mój Boże, co to stoi? Co to jest za niebieska kula albo w ogóle jakieś... E, co to?
E, też nie wiem, ale wygląda to co najmniej strasznie. Może chodź zobaczymy, co?
E, no dobra, to jest przerażające, tego wcześniej nie było.
Dobra, możemy podlecieć i zobaczmy, ale tu są jakieś drzwi.
E, o mój Boże, bez kitu, to coś jest, o nie!
O nie, czy ty to widzisz, co tam stoi w ścianie? To jest ogromny Huggy Wuggy.
O nie, faktycznie ruszył się, o mój Boże!
Tak, on jest bardzo straszny i w dodatku bardzo silny. Chodź, no, no musimy uzbroić naszą bazę.
No właśnie, on może wyjść przez, przez, przez to szkło w każdej chwili.
Tak, zaczynajmy. Dobra, Nunu, a więc najpierw musimy zrobić dookoła domku lawę. Tylko najpierw trzeba rozkopać.
No właśnie, trzeba zrobić fosę.
No dobra, to ścigamy się, kto pierwszy.
Okej, na pewno to będę ja.
Dobra, tutaj myślę, że już wystarczy, możemy kopać dalej. Dobra, Nunu, widzę cię, jesteś już blisko mnie.
Ja ciebie też chyba wygrałem.
No tak, chyba wygrałeś, ale teraz trzeba rozlać lawę.
Dokładnie, trzeba rozlać dużo lawy.
No, no, ale nie tak, znam na to lepszy sposób. Trzeba sobie postawić tu blok, zaznaczyć, polecimy sobie w to miejsce, zaznaczymy znowu i damy sobie komendę set lava. I widzicie, widzowie, jak szybko mamy lawę i tak zrobimy wszędzie. Lecimy szybko tam, tutaj, cyk i dajemy to samo, okej. No, no, zobacz, jak szybko wylałem lawę, a ty co tak nierówno?
O mój Boże, faktycznie, jak ty to robisz?
No musisz umieć czarować po prostu, ja jestem magikiem. Dobra, już wyrównam to, co ci się nie udało. No i chyba możemy skończyć tą lawę. Dobra, jest idealnie. To chyba teraz trzeba zrobić jakiś most. Co ty myślisz, takie przejście tutaj, żebyśmy nie wpadli?
Tak, przydałoby się zrobić jakiś most, może na przykład z takich bloków.
Tak, te bloki są świetne, ale szkoda, że nie niebieskie.
E, tam, białe też są dobre.
No, w sumie tak, ale jakoś tutaj pusto, może zróbmy jakąś bramę.
No dobra, w takim razie zróbmy może z żelaza.
Tak, żelazo jest naprawdę świetne. Dobra, chyba jest dobrze. To co może teraz postawmy jakieś lasery?
Dokładnie, ja mam tu nawet takie specjalne, poczekaj chwileczkę.
A co to są za lasery?
Mam tu coś takiego, poczekaj, e, o tak, właśnie tutaj ten niebieski i zobacz, zaznaczymy sobie tu, patrz jak to epicko wygląda.
Tak, one są świetne, ale tu chyba z góry trzeba będzie rozbudować dookoła, żeby łatwiej nam się stawiało.
O tak, trzeba właśnie to zrobić przy całym polu tej naszej bazy.
Dobra, a więc to mamy zrobione, możemy i stawiać właśnie oto te lasery.
Tak, uwielbiam stawiać lasery.
Idź na drugą stronę, nie będziemy sobie przeszkadzać. Dobra, to najpierw postawmy te na samym dole, a później będziemy robili tamte.
Dokładnie, może to nam trochę zająć.
Tak, dobra, a więc skończone, teraz możemy kłaść lasery.
No właśnie, ale to też będzie dość problematyczne. Ej, co jest? Postawiły mi się kilka naraz.
O nie, mi też, bo to każdego osobno trzeba klikać o tą ściankę, bo tak to będą się łączyć. No nie, no, no my będziemy to robili do jutra, jeszcze wyjdzie ten Huggy Wuggy. Dobra, i ostatni, udało się nam w końcu, ale tego było dużo.
Tak, właśnie strasznie się narobiliśmy, ale myślę, że to nie wystarczy na Huggy'ego.
Tak, on jest taki wielki, może postawmy jeszcze dookoła jakieś płoty elektryczne albo spajki.
Myślę, że to świetny pomysł. Dobra, poczekaj, płoty elektryczne. Hmm.
Masz jakieś fajne?
Mam coś takiego, e, poczekaj, może ci dam w takim razie, bo pomożesz mi, proszę.
Takie płoty, no dobra, no to lecimy. A tutaj w środku, no dobra, no to stawiamy.
Dawaj, trzeba obtoczyć całą bazę.
Tak, żeby Huggy Wuggy na pewno się tutaj nie dostał.
Dokładnie.
Dobra, skończone. Dobrze, że to poszło dużo szybciej. To dawaj teraz robimy spajki.
Tak, myślę, że spajki trzeba zrobić jeszcze przed laserami.
Dobra, Nunu, to teraz rozstawmy dookoła spajki.
O tak, to jest naprawdę świetny pomysł.
Tak, kocham spajki, ale Huggy Wuggy ma tak wielkie nogi, że ja nie wiem, czy on tego nie ominie.
No właśnie, on jest taki potężny. Ej, Dyzio, walę na kolejny pomysł. Zobacz, jakie mam miny.
Co to są za miny?
To są naprawdę potężne rzeczy. Jak Huggy Wuggy w to wejdzie, to wtedy wybuchnie.
A tak, to musimy rozstawić tutaj trochę tych min, tylko nie za dużo i nie za blisko naszej bazy.
Dokładnie, bo nam całą bazę wysadzi.
Tak, dobra, odlecimy sobie od Nuna trochę dalej i ja tutaj mam właśnie minę z redstone'em i postawimy ją właśnie tutaj i Nunu zaraz to zauważy i wykopie i wszystko wybuchnie. Dobra, rozstawmy tak, żeby nie zahaczyło tej miny. Dobra, Nunu na pewno nas nie widział i zaraz chyba to zauważy. Gdzie on jest? Tam.
A mój Boże, kocham redstone!
O, Nunu nabrał się, co on zrobi teraz?
Co? Ja muszę to wykopać! Aaaa!
Nie miałeś kilofa i chyba zdenerwował się redstone, musisz go wykopać.
No jak to? No nie! Co jest? Czemu on eksplodował? A teraz? Dobra, kilofem cię wykopię! No nie!
Co ty robisz, Nunu? To nie był redstone, tylko mina.
O mój Boże, dałem się nabrać!
Tak. Dobra, Nunu, jak tu stoimy, to wpadłem na pomysł, żeby zainstalować Huggy'emu Wuggy'emu monitoring.
No właśnie, będziemy go podglądać, to jest naprawdę świetny pomysł!
Tak, ciekawe, czy on stąd nie uciekł.
O nie!
Dobra, postawimy sobie w tym rogu, klikniemy sobie kamerę i teraz będziemy mogli go podglądać. O nie, ale ja się boję tu być, musimy uciekać stąd.
No właśnie, on chyba szkła powoli rozwala.
Też mi się tak wydaje. Dobra, Nunu, to może zróbmy teraz jakąś zbrojownię.
Tak, to jest świetny pomysł. Musimy się uzbroić w razie jakby przyszedł.
Tak. Dobra, więc tu będzie nasza sekretna zbrojownia. Ty zbuduj to, żebyśmy mogli się uzbroić, a ja tutaj zrobię drabinki, położę też dywaniki, żeby to było przytulnie, a nie ten okropny bedrock.
Zrobimy zbrojownię i będziemy w niej mieli naprawdę mega dokokszone rzeczy.
O tak, uwielbiam dokokszone rzeczy. To ty rób, a ja położę nam tu dywany.
Okej.
Jak ci się podobają? Co ty robisz? Przecież ja ci kładę czerwone.
Ha! Nie, dlaczego niszczysz? Tu musi być dużo czerwonego.
Ty żółtodziobie.
Ej!
Zostaw, to musi być niebieski kolor.
Nieprawda!
O, idź z tymi dywanami. Zmieniam to.
Ale tu musi być czerwony!
Musisz nauczyć się dzielić, musi być porówno. Dobra, dywaniki skończone, a tobie, Nunu, jak idzie?
Zobacz, Dyzio, co ja tutaj mam.
O Jezus, ty wyglądasz jak chłop ze Star Warsu.
Patrz na tą zbroję! Haha, jestem Tony Stark!
Tak, to takie możesz nam włożyć.
Okej, dobra.
Wydaje mi się, że jak Huggy Wuggy nas zobaczy, to on się przestraszy nas.
Też się tak wydaje.
Dobra, a więc jeszcze tutaj musimy włożyć jakąś skrzynkę, żebyśmy schowali sobie jakieś koksy czy coś takiego. Dobra, to ja do skrzyni Nunu włożę nam tutaj złote jabłka, tak po cztery i tobie też. Przejdziemy tu. Dobra, chyba jest dobrze. <gasps> Co ty masz za pistolet?
Haha, to jest blaster!
Ale jest super i ma czerwoną amunicję. O, to jest świetny pistolet, a jeżeli wy widzowie chcielibyście taki pistolet w Minecrafcie, to musicie zostawić w tym momencie subskrypcję z dzwoneczkiem.
Tak, widzowie, subskrybujcie kanał!
Tak, dokładnie, a ty Nunu kończ tą zbrojownię, a ja włożę nam jakiś pistol, a nie, w sumie dasz tu pistolety.
Boże, jaką mam tarczę!
Jest świetna, Huggy Wuggy nawet nie przebije jej. Dobra Nunu, a więc chyba skończone.
Tak, chodźmy teraz na zewnątrz! Musimy jeszcze coś na pewno zrobić.
No to może jak mamy jakieś samochody, to zróbmy jakąś stację paliw.
O tak, będziemy uciekali stąd samochodami!
Tak, myślę, że tutaj będzie okej, tylko trzeba zniszczyć trochę tych laserów. Dobra, coś takiego. Dobra, zakleimy tutaj tą lawę takim czarnym betonem. Dobra, więc taką mamy właśnie drogę, to tutaj trzeba wybudować jakąś, no właśnie stację. Myślę, że z jakiejś cegły. Co o tym myślisz, Nunu?
Tak, dokładnie, musimy użyć cegły. Dobra, cegła, let's go. Tędy może zaczniemy tu.
Dobra, więc my właśnie kończymy tą stację. Ostatnie klocki.
Chacki, klacki, myszka, nunu.
<laughs> Haha, Nunu, co ty mówisz?
<laughs>
Dobra, Nunu, to kto pierwszy napełni?
Okej, dobra, a nie, rozlało mi się!
Co jest?
Ty, Bambiku, pierwszy!
Wygrałem!
No nie, oszukiwałeś, ja wygrałem!
Nieprawda!
Ale widzisz, jakie to jest żółte jak kisielek, sto procent kisielku!
Tak, lubię się kąpać w kiślu!
Dobra, to znajdź nam jakieś fajne fury, czym będziemy dzisiaj jeździć?
Hmm, to może łódką!
O nie, na pewno nie łódką, to nigdzie bym nie pojechał.
Haha, <laughs> no właśnie, chyba jednak nie.
No to nie wiem czym. Hmm, no chyba Nunu zwariowałeś.
Haha, no nie.
Może po... Ja wiem, czym pojeździmy, a może tym?
A może pojeździmy? O mój Boże, pada na ten sam pomysł!
Tak, myślimy tak samo. Dobra, Nunu, to robimy tak. Ty jedziesz traktorem, a ja jadę tą furą.
Tak, ja jadę motorem, dobrze powiedziałeś!
Nie! Nie, nie, on jest mój, wracaj tu!
Nie, co tak powiedziałeś, Dyzio?
Ty jedziesz ciągnikiem! No, on do ciebie pasuje!
Tak, na pewno!
Dobra, to zróbmy tutaj jakąś długą drogę i tam będzie hangar, gdzie będziemy mogli obserwować z daleka.
Dokładnie, czekaj, już tutaj robię.
I ten hangar będzie nam po to, że zbudujemy właśnie tam T N T nad naszym domkiem i jak je wysadzimy, to musimy gdzieś uciec. Co to za droga jakaś żwirkowa?
Eee, nie starczyło materiału.
A jak to nie starczyło? Jesteśmy na kreatywnym.
Nieprawda.
Dobra, a więc hangar już gotowy, ale trochę szyb trzeba tu zrobić. Postawię tu szyby.
Kocham szyby.
Ja też! Dobra, więc tu chyba gotowe. Dobra, to teraz lecimy zbudować ogromne T N T nad naszym domkiem.
A, ale to zrujnuje nasz dom.
Nie zrujnuję. Dobra, w tym miejscu trzeba zacząć. Masz może pochodnie? Ja stawiam obsydian, a ty pochodnie, dawaj. Ale nam to szybko idzie.
Tak, też mi się tak wydaje.
Dobra, taka wysokość chyba nam wystarczy. Teraz trzeba zbudować jakąś platformę. Dobra, no, no teraz musimy tutaj postawić sam redstone, żeby T N T nam zadziałało.
Też mi się tak wydaje, ale to jest takie męczące.
Tak, nie lubię tego robić. Dobra, więc skończone. Teraz tylko trzeba dać jakieś przekaźniki.
Dokładnie, żeby nie zgasł sygnał.
Dokładnie tak, gdzieś tutaj, tylko nie za dużo, bo w tym miejscu, gdzie jest przekaźnik, to oczywiście T N T nam nie spadnie. A ja teraz pod spodem dam nam T N T, zaznaczymy sobie właśnie gdzieś w tym miejscu, okej, polecimy aż tutaj i damy sobie właśnie set T N T. Okej, na szczęście nie wybuchło, a już się bałem.
Nie, spokojnie, nie powinno teraz wybuchać, ale lepiej uważać.
Tak, no dobra, więc to gotowe. Co jeszcze możemy zrobić, Nunu? Dobra, więc my w tym czasie zobaczymy, co robi nasz Huggy Wuggy. Co? Całe szkło jest Nunu zniszczone, on już tam chodzi, on chyba zaraz do nas przyjdzie, widzisz to?
Tak, właśnie widzę, to jest okropne.
O nie, bardzo się go boję, on zaraz się wydostanie. Dobra, ale zanim on się wydostanie, to może zróbmy jakąś jedną wspólną wieżę tutaj na środku, żebyśmy mogli do niego strzelać.
Nie, zróbmy po tej stronie, zobacz taką wieżę z żelaza.
No dobra, możemy zrobić taką wieżę wielką, ale co ty tu robisz? Dobra, a więc mamy już tutaj właśnie wieżę, z tej strony zrobimy sobie wejście i tu postawimy właśnie drabinki do samej góry.
Tak jest, a ja tutaj postawię taką, hmm, tą końcówkę wieży.
Dobra, to ja w tym czasie wezmę skrzynkę i schowam nam może jakiś super łuk albo jakiś pistolet.
Tak, włóż pistolety, żeby nam było łatwiej.
Tak, dobra, a więc włożę nam takie snajperki, dam ich kilka, bo nie chce mi się wkładać amunicji. Sześć takich snajperek, zobaczcie, jakie to ma przybliżenie i jak to ładuje. To jest naprawdę potężne. Dobra, a więc wszystko gotowe, to...
Ej, dobra, Dyzio, w takim razie ja muszę iść sprawdzić, czy Huggy Wuggy na nas nie wyszedł.
O nie, ty tam chcesz iść, uważaj na siebie, Nunu.
Najpierw się muszę uzbroić.
To ja też się już uzbroję, bo on zaraz nas spotka. Jak my wyglądamy? O Jezus, jakim jesteśmy kotami.
Dokładnie, dobra, także idę do niego.
O nie, Nunu, co to jest?
O mój Boże, ratunko!
No nie, to jest Huggy Wuggy, prowadź go na miny, Nunu.
Ej, właśnie, niech on wejdzie na nasze miny. Halo, Huggy Wuggy, chodź na minę.
O tak, jak on wybuchł, strzelamy do niego.
Dokładnie, gdzie on teraz jest? A, zaraz zginę.
Dasz radę, Nunu, a nie wzięliśmy koksu. O, jak wybuchło wszystko.
Dokładnie, ale ten Huggy Wuggy jest taki potężny.
Tak, muszę wziąć jak... O Jezu, dobra. O nie, palę się! Ale ma...
Ja tak samo!
Ale mam super maszynę do wycinania.
Ej, co jest? Huggy Wuggy jest już naprawdę bardzo blisko. A, wchodź na bazę!
On cię goni! Tak, ja uciekam po te złote jabłka, bo zaraz ginę.
Ała, zaraz on mnie zabije!
Dobra, Nunu, ja musiałem wrócić, trzymaj się tam. Dobra, wezmę to i wezmę sobie amunicję i zjem sobie teraz to jabłko.
O nie, poszedłem na wieżę, on tu przylazł!
Jak to na wieżę? Gdzie on jest? Ej, ty, on wystaje z tej wieży, Nunu, co ty tu zrobiłeś? Dobra, tnę go piłą.
O nie, a ja przyszedłem po snajperkę!
Dawaj, Nunu, bijemy go, tego potwora złego, niebieskiego.
Ała, tyle mi, ratunku!
Gonię go, piłuję go po nogach.
O mój Boże, on jest niezniszczalny!
Dobra, Nunu, on jest taki silny, musimy chyba uciekać.
Tak, musimy na niego puścić T N T!
No może jeszcze nie T N T, trzeba go tu dobrze ustawić. Dobra, Nunu, to ja psuję tą świeczkę. Eee, dobra, o leci!
Wszystko spada!
Huggy Wuggy uciekł, co Nunu my zrobiliśmy? Dobra, Nunu, wsiadaj na motor, uciekamy na jednym, chodź.
Dobra, dawaj do mnie! O nie, dobra, biorę jednak inny!
Tankuj! Tankuj, Nunu! Dobra, ja tankuję, poszedł trochę, dobra. Leję benzynę. Dobra, Nunu, tyle starczy, chodź, uciekamy, jadę po ciebie, przyjacielu, skakuj!
O mój Boże, szybko!
Dobra, zgubiliśmy go, gdzie on jest? Dawaj, strzelamy do niego, musimy go wyko-... Dobra, <gasps> udało nam się, Nunu, pokonaliśmy go!
O mój Boże, jak ja się cieszę!
Ja tak samo, pozbyliśmy się tego potwora.
Tak, nareszcie się udało, ale nie ma naszego domku.
Tak, biedny domek. Nic tutaj nie zostało. Jest mi bardzo smutno, że nie ma tego domku.
Mi tak samo, ale jeśli widzowie zostawiliby teraz subskrypcję, to będę szczęśliwy.
Ja tak samo, widzowie, zostawcie proszę subskrypcję, a jeżeli podoba wam się nasz content, to klikajcie na filmy, które wyświetlają wam się na ekranie. A my się z wami żegnamy, pa pa!
Pa!